A, dzień dobry, dzień dobry. Miałam nie łapać za kamerę, miałam nie nagrywać tego vloga e, z tego względu, że nic się nie będzie takiego działo. Znaczy nic się nie będzie działo. Po pierwsze, po pierwsze, ja... O, <laughs> pies idzie. Ja tylko słyszę kamerę, siedział tam, no cud, cudo. No co ty się tak ślizgasz? No. Co chcesz? No, tak musisz się przywitać, tak? Musisz się przywitać z gośćmi, którzy nas tutaj obserwują. Dobra, słuchajcie, co ja chciałam wam powiedzieć, to taki mały, tak, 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 taki mały o, pokaz moich kwiatków. Nie pamiętam, e, ile kwiatków kupiłam, ale zobaczcie, cudeńko, przepiękne. Tu malutkie mu rosną. Ten też dostaje małych kwiatków. No, cuda nie widzę. Ten nawet dostaje małych kwiatków. Paprotka mi się nie przyjęła. A reszta moich kwiatków idzie jak burza. Pięknie rosną. Cudownie wręcz. Nawet tutaj, o zobaczcie, maleństwa. Jedno, tutaj nowe drugie, tutaj również trzecie. No i tak odnośnie kwiatków. Mm, idę do sklepu, idę po sklepu, do sklepu po warzywa. Muszę kupić ocet, bo będę robiła weki. <laughs> Jak dobrze słyszycie, w zalewie octowej różne takie rzeczy. Tak bardzo dużo robię przetworów. Praktycznie wszystko sama. Codziennie piekę chleb, co drugi dzień, bo jeden chleb czy tam osiem bułek starcza nam na dwa dni. <clears throat> Także co drugi dzień coś piekę, jakieś ciasta, jakieś ciastka, jakieś ciasteczka, wszystko samemu. W ogóle to chciałam Wam przypomnieć, żebyście zostawiali ślady po sobie, bo jeżeli ja tego nie przypomnę, to Wy ani nie obejrzycie tego filmu, ani nic nie napiszecie, ani nic nie zostawicie. Dlatego teraz notorycznie będę przypominała o tym, aby pozostawić ślad po sobie, jaki macie ochotę, kwiatuszka, konieczynkę, no i kciuki, tak. E, bo normalnie rozwaliliście bank, że tak powiem, pod ostatnim filmikiem, czyli pod e, zakupowo T K Maxx i zakupione u babci. Fenomen, fenomen. E, także będę przypominała, a wy róbcie swoje, ja będę wtedy dużo nagrywać, tak jak dzisiaj. Miałam już nie nagrywać, ale mówię, jadę do sklepu, zobaczycie, jakie przeceny zrobię. Jadę na takie małe zakupy.
Ale zawsze coś tam pokażę. Dzisiaj mamy wyjście wieczorem, no później Wam powiem gdzie. Jak się przebiorę i pokażę, to Wam wtedy powiem gdzie. U mnie będzie albo do wieczora samego siostra pilnowała młodego, <clears throat> z nim zostanie, albo będzie nawet u nas nocować i stąd pójdzie do pracy. Ona mieszka na końcu uli- naszej ulicy, w drugą stronę, więc ma bardzo bliziutko do domu. Tak samo mój brat blisko mieszka, tak samo moja mama. Mieszkamy w takim teraz czworokącie, bo wcześniej to był trójkąt, się śmialiśmy, a teraz jest czworokąt <laughs> od jakiegoś czasu. Także wszyscy mieszkamy tutaj w kupie. Mam, mamy do siebie bardzo, bardzo bliziutko. Tak. Także dzisiaj my dorośli mamy wyjście. Młody śpi. A, y, a jest za dwadzieścia dwunasta. Ja się zbieram do sklepu, ale siedzieliśmy do późna. Było chyba pierwsza w nocy. Więc chłopak niech sobie nawet prześpi cały dzień i tak będą siedzieć do nocy i tak na pewno dopóki my nie wrócimy, młody nie pójdzie spać. Codziennie wstaje o szóstej rano, codziennie chodzi wcześnie spać o około dziesiątej, jedenastej, czasami dwunastej, zależy. No, dwunastej nie, bo jak chodzi do szkoły, to tak późno chodzi, nie chodzi spać, ale przez weekend nawet do trzeciej potrafimy siedzieć wszyscy, więc yy, musi mieć też odpoczynek, niech sobie śpi dzieciak. Yy, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No dobra, gotowanie, makarony, pie, piekę chlebki, myślę o tym, żeby robić swoje wina i swoje nalewki. To już jest ten czas, kiedy dojrzałam do tych właśnie swoje weki, swoje jakieś takie sałatki do, <clears throat> do słoików. Po co to kupować? Ja i tak dużo używam a, takich dodatków. Mm, pikle to mm, <clears throat> octowe i zalewie, czy, czy, ym, czy kiszone rzeczy są bardzo e, potrzebne na florę bakteryjną i staram się jak najwięcej korzystać z dobrodziejstw matki natury, a nie jakieś wspomaganie tabletkami, jakimiś sokami, jakimiś wymysłami. Ludzie sami sobie życie komplikują po to, żeby szła dobra sprzedaż. <clears throat> Także tu miejcie w głowie swój rozum i sport plus odżywianie w miarę, w miarę waszych możliwości dobre, co nie znaczy, że nie możecie sobie pozwolić na jedzenie typu fast food, restauracja, czy alkohol, czy kawa, czy napoje gazowane, bo, czy tam cukry, bo to wszystko to jest jedna wielka ściema.
Narzucane jest nam naprawdę wiele, a to, co teraz się dzieje jeszcze w Polsce, to już w ogóle przechodzi, yy, przechodzi wszystkie pojęcia. Na internecie też za wesoło nie jest, z tego względu, że każdy się <laughs> promuje jak może, przedstawiając różne produkty, za które dostają kasę, czy to na sprzedaż, czy to reklama. Każdy orze jak może. Tylko wiecie co, ludzie popadają w takie, jakby to powiedzieć, jakieś depresje, porównują się do wszystkich, gdzieś tam, coś tam. Właśnie internet się rozłączył, bo tak wieje strasznie. Znowu mają jakiś problem. Gdzieś może zerwało znowu jakąś linię, bo mamy okropne wiatry. Ja tak z tematu na temat, ale tu mi się wyświetliło. Więc wiem, jak jest. Ja mam i tak internet swój w telefonie, więc tak jak inni wszyscy domownicy mamy nie tylko internet w domu, ale każdy ma również swoją datę. Co tam jeszcze? Także mamy wyjście w tym tygodniu my coś dobrego jutro ugotuję dla małego. Może coś też zamówimy. Mamy tyle słodyczy, że szok. I ja już znowu tutaj mówię i mówię i mówię, więc odezwę się już jak wrócę z zakupów. Dobra, misiek e, tam sobie kawusie pije, pokażę wam, pokażę wam może takie czynności domowe. Czekajcie, tu trzymam chlebuś. O, orkiszowo jakiś tam piękny chlebek. W sumie to on wygląda tutaj tak mało zacnie, ale jest naprawdę pyszny. Moje ciasto bananowe. Ciasto bananowe w sumie to ono już tutaj parę dni ma, ale jest mm, fenomenalne. Pies biegnie, bo usłyszał, że otwieram. Uwielbia to ciasto. O, już idzie. Chodźcie. Dobra, pokażę wam, co, co kupiłam. Aha, y, co ja robię jeszcze. Codziennie piję mleko siadłe, czy tam maślankę y, i robię sobie z mleka normalnego. Mam tutaj swoją też śmietanę, widzicie, już się zebrała ładnie. I później mam na florę bakteryjną, na, mm, jelitową. Także a, róbcie sami, polecam. Oczywiście mleko musi być wtedy inne, nie te, co piję do, do kawy z kartona, tylko te butelkowane. Mm. Dobra, co my tutaj kupiliśmy dzisiaj? E, jakie przeceny? Przecenione piersi z kurczaka z czterech funtów na funt sześćdziesiąt. I tutaj mamy już e, na półtora obiada, że tak powiem. Obiad. Później kupiłam tarkowaną marchewkę. Jak znalazł do sałatki, do surówki, um, na przykład na jutro, czy ja będę robiła też um, Co będę robiła teraz? Będę robiła yy, paprykarz szczeciński za mną chodzi, cholera mocno. <laughs> No, hot dogowe parówki, jedna z najlepszych parówek. Ja te kupuję, bo je bardzo lubimy. W sumie tu Russell je uwielbia, ja tak samo. E, teraz tak, kurczak, tutaj akurat dwa kilo e, przecenione na pół ceny, ale zobaczcie, funt sześćdziesiąt osiem, mówię, bierę, bierę, poporcjuję, będzie. Nie wiem, czy sobie nie zrobić, e, czy sobie nie zrobić galaretki e, drobiowej. Chyba tak zrobię właśnie z tych kurczaczków, z tych pałeczek sobie zrobię galaretkę drobiową, bo również za mną chodzi, a to jest bardzo fajne e, na kości, na mięśnie i w ogóle witaminy. No i smaczna jest, smaczna jest, ludzie. Ja bardzo sobie cenię takie zdrowe jedzenie. Ogóreczki przecenione oczywiście. Jakby było inaczej. Tutaj mam jeszcze rzodkieweczkę. Tutaj mam paprykę. Papryka już nie jest przeceniona, ale zostały mi tylko dwie papryki. Ja bardzo dużo papryk y, jadam. Koncentrat pomidorowy. Ocet koniecznie musiałam kupić właśnie, bo będę robiła we, nie weki. No będę wekowała, znaczy wekowała, jak to się mówi. Nie weki takie, że trzeba zagotować i, i tak dalej, tylko w zalewie będę robiła do słoików parę rzeczy na obiady. I potrzebowałam ocet, bo mu się kończy. Tutaj mam e, kaki, tak? Po polsku? Kaki? Dwie paczki ziemniaków, e, bo takich zwykłych, najzwyklejszych, nieprzecenionych. Russell sobie zażyczył na obiad kopytka. Także mama będzie jutro synkowi robiła kopytka. I tutaj szpinak również pół ceny. Ja y, robię a to ciasto, a to robię y, ser ze szpinakiem i różnymi rzeczami. Szpinak bardzo zdrowy i potrzebny. Także teraz robię jedzonko i odezwę się do Was później. Ja pierwszy raz od e, dwóch tygodni zabieram się za trening. Misiek będzie robił obiad. Patrzcie. Facet w kuchni.
Ciągle tylko przy garach.
No. Wspomagasz.
To jest sos do tego, do cebuli.
<laughs> Dobra, e, my się zbieramy, znaczy zbieramy, my się krobi i tam, o Jezu, jak szczypie. Ja tutaj już w stroju, przygotowana, mały ma swój dzień, także sobie leży odłogiem, śmieje się cały dzień. Zaraz przyjdzie Daria, jego chrzestna, i będą spędzać fajnie wieczór, a my idziemy się chilloutować, także super. A co tu mi się włączyło? Support, bla bla. Nie, nie chcę tego. Oczywiście trening z Agatą, sto lat nie robiłam. Będzie, będzie moc. Pogoda jest bardzo, bardzo, bardzo ten. Ja dzisiaj ubieram zwykłą bluzkę, czerwone spodnie i tam buty jakieś tam, bo będziemy też chodzić, taksówką jedziemy, a szczególnie w Glasgow są ulice pozamykane przez to, że jest ten coś tam klimatyczne, wiecie. Greta przyjechała, te sprawy, <laughs> żartuję oczywiście. Na, <clears throat> nabijam się, jedziemy taksówką, bo też będziemy po alkoholu i w ogóle, więc coś tam na telefonie nagram. Jak będę szła się kąpać po treningu, to naładuję sobie specjalnie telefon, baterię. Teraz zabieram się za trening, bo naprawdę mam mało czasu, a muszę się jeszcze wykąpać i trochę malnąć. A włosy będę miała dzisiaj niestety spięte. Stety, niestety. Dobra, lecę. Uwielbiam to. To pocenie się, to skakanie. Kocham ten, tą energię, tą moc, to sapanie, to jęczenie, to takie, że robisz, bo jest ciężko już, nie możesz, prawie czujesz, że wy, wywracają ci się flaki. Uwielbiam to, naprawdę. Miałam przerwę ze względów zdrowotnych, zdrowotnych, już się bałam, że znowu mi wróci, ale na szczęście czuwa nade mną tam ktoś u góry. I jest dobrze dzisiaj po dwóch czy trzech tygodniach porządny trening właśnie ukończyłam. Idę się kąpać i jeść pierogi ruskie. Pierwszy raz od chyba piętnastu albo dwudziestu lat. Tak, bo spróbowałam, zrobiłam swoje. Zjadłam z mięsem, spróbowałam jednego e, ruskiego i za chwilę będę wtryniała ruskie. O, już się do mnie zabijają. Dobra, buziaki. Do później. Jak coś to u mnie głośno, ja zamknę drzwi. Dobra, już jestem gotowa, jeszcze sobie tylko buciki i tak dalej. Dobra, może tak. Może jak? Fryzurka, ale tak wieje, że ja później włosy i tak zepnę. Na razie one się fajnie trzymają. <laughs> Dobra, idziemy. Czekamy na taksówkę, jest problem i się wkurzamy. Wkurzamy. Taką twarz czerwoną mam, bo jestem po treningu, jak widzieliście. Ale już, dobra, już niech tak będzie. Dobra. Także chciałam się wam tylko pokazać, zaprezentować. Tu, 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 tu. Idziemy na stand-up i do pubu. Chlać. Mamy wyjście dla dorosłych.
Yy, przyjechaliśmy dzisiaj na stand-up.
Może dlatego przełożyli, bo to...
Stand-up będzie znajdował się tam, tam w tym miejscu, tam gdzie ludzie stoją. E, kocie,
Tulipan, różyczkę cię mogę zrobić z tego.
tu, tu, tu. Kto będzie?
Kto będzie? Twoja stara.
Nie, nie będzie jej.
Nie. Kto inny?
Nie, no powiedz, bo ja nie wiem.
Ale kto będzie? Gdzie?
No na stand-upie.
Dużo ludzi. Patrz, że stoi w kolejce już.
<laughs> Ci zaraz bani dam.
Nie, no serio.
No, kto będzie występował?
No stand-uperzy. A kto?
Trzy, dwa, jeden, zero.
Stand-uperzy, no. A, weź! Powiem, okej. Okay. No ten kabaret będzie ten taki...
Ta kabaret na stand-upie. No dawaj, dawaj, bo baterię mi zużywasz.
Nie pamiętam.
No dziubie.
Ten... Ten uchodźca.
<laughs> O Jezus Maria.
Ten... Jak mu tam było? Taki Nisyryjczyk. Giza, o, Giza, no. I taki jeszcze... Ten taki, wys...
Co lubi się przypierdalać.
ten taki wysoki, chudy w okularach. Tego nie lubię.
A kto to jest?
Ru- Ruciński jakiś, nie. Nie, nie przepadam.
Idę? Bo idę.
No.
Jesteśmy tu z bratem i, i z przyjacielem, ale on nie wiem, czy chcą się nagrywać, czy nie.
Z Bradem i Szpitem.
Z bratem i z Pitem jesteśmy.
To jest Brada, to jest bardziej, bardziej flibi flap.
<laughs> Chcecie się pokazać, czy raczej nie? No, raczej nie chcą. Także nie nagrywam.
Ale później może się pokaże.
No, na pewno.
Ale, ale później może się pokażą.
Nie na pewno.
Później jak, jak ten, jak, bo później idziemy jeszcze na puby i tak dalej. Także imprezujemy, póki możemy.
Żeby na, na, na stole.
Now.
Popularny win w Szkocji.
Now.
Bumeranga jemu walnij z podcastu.
Lovely.
I'm
Why?
Oh, I'm I can't believe it's so fucking busy, man.
Enough. Grab ten pen.
Dobry wieczór. No problem. Dziękuję. Tak. Na razie tak. Za chwilę wyłączę. Jest. Spoko.
Cześć. Okej. Tylko czekaj tu na mnie.
To było dobre.
Nie mogę nagrywać, ale pokażę wam tylko, że wchodzę. Ludzi jest trochę.
Maciek, Maciek już kogoś właśnie.
Scena jest tam. Już mnie opieprzyli, że nagrywam, że nie można, także... Gdzie siadamy? A gdzie on? Czekaj, czekaj, bo on tam zniknął. Ludzie nawet fajny. A ja mam taki... Sorry. Taki nawet fajny ten. No i tyle.
Macie.
Hi. Gdzie?
Na boku.
It doesn't matter where.
Tak, że chciałbym, żeby faktycznie zaszczepieni ludzie umarli, a potem chciałbym zobaczyć, jak sobie radzą ci, którzy zostali. Bo jeżeli antyszczepionkowcy mają rację,
Dobra, już wyszliśmy. Powiem wam, że stand-up był przekozacki. Uśmiałam się jak nigdy. Siedziałam, tylko ocierałam łzy ze śmiechu. Było fajnie, naprawdę fajne przeżycie. E, przyznaję, bez bicia, że byłam jeden, pierwszy, jedyny raz. Także mm, fajnie. <laughs> Idziemy teraz gdzieś coś popiwkować. Idziemy na piwo? Albo na whisky? I stamtąd zadzwonimy? Dobra, teraz gdzieś tam szykujemy coś, ewentualnie będziemy dzwonić po taksi, kupować jakieś fajne rzeczy i tyle. Do zobaczenia później, na pewno coś jeszcze nagram z tego miejsca. Dobra. Dobra, rzadko się zdarza, że jestem w Glasgow na piechotę, bez samochodu w mieście. Za chwilę będziemy w centrum, bo nigdzie nie ma taksówek. A teraz chcę złapać. Prędzej złapiesz kowida niż taksówkę!
Mam kawałek do centrum, tak czy inaczej, nie?
Konie, idziemy do ślubu. O, albo... A nie, to zabawkowe. Myślałam, że to jest, wiecie, jakiś tam ten. Dobra. Tu sobie idziemy.
Jest fajnie. Wiecie co? Prawda jest taka, że ja nie pamiętam, kiedy ja szłam na piechotę w Glasgow. Szok i niedowierzenie. Złapię sobie inaczej telefon. O, i wchodzimy do życia. Jeee! I co teraz, gajsy? Wszędzie puby, wszędzie imprezy. Zobaczymy, co wymyślą nasi panowie. A nasi panowie to tak nie za bardzo chcą się bawić. Ja jestem jedyna baba. No. I tak sobie stoją ludzie. Tylko żeby zobaczyć, czy jest spódnica, czy mam spódnicę. Ochroniarze imprezują sobie. Wszędzie pełno ludzi. I jest fajnie. I Teduś pobiegł chyba po taksówkę. No, żebyśmy się dostali do Barrhead. Nas jedni wysiadają, drudzy i drudzy, drudzy wsiadają, łapiemy taksówkę, specjalnie przyszli, bo chcemy się dostać do miasta.
Tą samą stówkę jeszcze niedawno miałeś w nosie.
Wróciliśmy do domu. Zobaczcie. No kto... <laughs> Czemu się tak cieszy? <laughs> Czemu, czemu się tak cieszy? Bo był grzeczny, tak? Przekąska. No, byłaś. Byłaś. Przenieśliśmy imprezę do nas. Jest pierwsza w nocy. Mały się z powrotem ubrał. Z piżamy na ciuchy. Zapytał się, czy może mm, wyjść i posiedzieć z nami. Powiedziałam, że tak. Wyciągnął pranie, co prawda nie poskładał, ale słuchajcie, nie było proszone, nie było mówione at all. I synek sam wyciągnął pranie i to jest takie... Mm. Znaczy wiecie, no może to nie jest jego... Proszę, przekąskę. To nie jest jego działka. To nie jest jego brocha, żeby to zrobić. Jestem taka bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Fajny dzień. Chłopaki sobie zamówili jedzenie.
Koło auta jednego?
Tam sobie siedzą, gadają. Młody wyszedł do nas. Mm. Dałam teraz psu, psu przekąskę. Wypijemy sobie jeszcze po drineczku, posiedzimy, pogadamy, pooglądamy co w telewizji. To był bardzo dobry